Góra albo dół. A teraz myśli, a nie, bardziej mi się wydaje, że dół, bo patrząc na te rozstawienie, to dół jest idealnie między tymi dwoma tymi. Dół, później będzie środek, góra i...
Czyli co tak, nie no tutaj dół to by było to rozdroże, czyli tutaj 8F mniej więcej?
Ale tego się... Tym... GH8, GH8 to będzie to.
GH, to tak blisko?
G...
Ja, może być, masz rację.
No myślę, że to będzie to. To są bunkry w górze, ciężko zdobyć. Albo GH4.
No to daj tam, daj ten rozkaz oddziałowi do przemieszczenia się tam. A w ogóle auto ktoś bierze.
No tak, tylko...
Transporter ktoś bierze, widzę. Od nas.
To chodźcie, może pójdziemy tutaj.
No to no właśnie o tym mówiłem.
No, to tu pójdziemy. Zobaczymy, jak coś, to będziemy się przyszli do góry, no co no.
Czekaj, kto tu jedzie w samochodach, kurde.
Ja idę na pieszo.
Auto za... Nie, ja też idę na pieszo. Nie wiem, gdzie jest Andrasz.
Andrusz w ciężarówce pewnie.
On chyba w ciężarówce jest, on idzie na punkt.
Nie, Andrasza nie ma w ciężarówce. A Andrasz idzie. Koło ciebie jest.
A, tu jest, dobra, widzę go. Dobra, mam go.
Dobra, dobra, to poczekamy, gdzie musimy iść.
Dobra, już z lewej zaczynają strzelać koło nas. Szóstka, siódemka.
No to myślę, że będzie lewa, ten dół. No, gdzie mamy? No dół. Tak, tak myśleliśmy.
Nie, idealnie.
To chodźcie, pójdziemy tutaj. To chodźcie, pójdziemy... Bo tu idzie oddział A, idzie oddział Alfa. To my pójdziemy tutaj.
Dobra, przyjąłem.
Tylko Andrus tam trochę okrężną drogą. Bo tam będą bronić jeszcze tego punktu.
Ale aż tak... Kurwa, ty idzie. Dobra, dostał.
Dobra. Bo oni jeszcze będą bronić tego punktu, wiesz, żeby nas zatrzymać w tym.
A co wiesz, szedł po prostu dróżką równo.
Czekam na ciebie.
Ja jestem na twoich plecach, Artur.
Dobrze, dobrze. Andrus też jest gdzieś blisko?
Andrasz jest z oddziałem naszym, który, jak się widzę, dobrze idzie w naszą stronę.
No i dobrze. O, strzela do mnie ktoś.
Przyjąłem.
Stąd.
Okej.
Zostałem.
Przydałoby się, jakby mnie Andrusz podniósł, bo nie mamy autopika. To poczekam chwilę na niego, może dojdzie.
Jo, czekaj, czekaj, niech on ci podbije.
Mhm.
Patrz, mam skurczybyka.
Masz?
Mam. Wszedł ci na plecy, wiesz? Ja tu czekam przy twoich zwłokach.
Ja na mapie nie A, tu jest.
Ktoś mówi w składzie coś.
No ale to już...
A ty nie masz tych zakłóceń radiowych, jak gadasz na tym? Na grze?
Nie no, to zakłócenia są specjalnie zrobione przecież.
No wiem.
Muszę się odrodzić.
Dla imersji, ale czasem aż przeginają, wiesz? Aż za bardzo.
No bo to jeszcze na padzie, tak? A na słuchawkach mi bardzo...
Tak.
Na słuchawkach bardzo dobrze słyszę.
O, ale tu ich biegnie czterech. Tu.
No to albo się schowaj, albo przeżyj.
No nie, dostałem z prawej.
A ja uciekam. Bo mnie dziabną zaraz.
No. Ja już.
Idę, Mandrusz, do ciebie jak coś.
Dobra, ja jestem na garnizon.
Dostałem. Ja pierdolę.
Ja jestem na garnizon.
Uważaj, czy... Mam pomysł, ale to musi być ciężarówka.
Objechać ciężarówką, tak? Przez drogę i od dołu.
No. Tam Andrusz ma ciężarówkę. Dobra, to chodź do Andrusza, idziemy.
Jak się poczekaj, jak się stawia ludzi?
Ciężarówka.
Bierzesz ten D-padem w dół na strzykawkę i wbijasz mu.
Nie wiadomo jakie ma ustawienie. Bo albo
No ale chyba na każdym jest na ustawieniach tym.
strzałkami, góra, dół i szukasz takiego...
No, strzałkami, no.
Albo L1 i otwiera ci się, a nie, R1 i otwiera ci się takie kółko wyboru.
Poczekaj. I tak, albo strzykawka, albo taki, nie wiem, kurde, smalec. Albo, no, ampułka, dokładnie.
Strzykawką ratujesz ludzi, a bandażami leczysz rany.
Tak.
Weź, Jawa, dziabnij mnie w głowę.
Tak.
Albo nie, bo jest Gosiu.
Kurwa, czekaj, bo ja za chwilę dostanę. Nasz już dostał.
Dobra.
Dobra.
No, tam gdzie dałeś, to właśnie wróg ostrzeliwuje mnie.
Tylko my idziemy jeszcze bardziej okrężną drogą.
Ja będę musiał do was jakoś dotrzeć. Z RPG mi w pysk wyrąbał. Kumasz? Daj tego, opika.
Jest, o, pik.
Dobra.
Bo jak będzie tego, jak nie będzie kogoś, nikogo z nas, koło Andrusza, to zabij mnie Jawa i Andrusz mnie postawi po prostu. Będzie miał już trening.
No jo, w tej grze nie ma treningu, to wiesz. Dobra, to ci.
No. Tylko...
A dobra, Andrasza widzę.
Andrusz, chodź do nas, Andrusz.
Ja jestem koło Andrasza. O, tu. Co mam ci... No dobra.
Weź go, no i teraz ty musisz go uratować, Andrusz. Nie tym.
Trening porowy.
Nie ty. O.
O! I teraz apteczkę jeszcze na maksa HP.
I jeszcze apteczkę, jeszcze musi zabandażować jeszcze go.
Trening polowy. Mhm.
I jeszcze granat dymny, jak jesteś pod strzałem, rzucasz granat dymny. Rzucasz granat dymny i wtedy leczysz, nie? Czekasz jak się tego i...
Aż się zadyma zrobi, o.
No.
I wtedy leczysz, no.
Zadyma i wtedy leczysz, nie? Na przykład jak jesteś pod ostrzałem, nie?
Dobra, czyli... No dobra, próbujemy się dostać na tą krzyżówkę, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
No, tam są zasoby leżą, to byśmy... Jawa, uważać, po lewej stronie mogą być. O!
Aha, już lecą pociski.
A.
Nasz strzela.
No.
Tu jest typ. Tu bliziutko. Dostał.
Dostał kolejny, jeszcze jeden dostał.
Patrz, nie, chyba się schował. Co?
Dobra. Chodźcie, idziemy dalej. Jeśli jest ok. A, granat jest jeszcze.
To mój, to mój.
A nie. Chyba zginął już.
Dobra, Andrasz tu bokiem. I tak najlepiej chodzić mniej więcej 20 metrów od siebie, żeby też nie za blisko, ale żeby się dobrze widzieć.
No. I medyk musi być jak najbliżej nas, nie?
No.
Dobra, panowie, to trzeba uważać.
Jak tam czwarty? Też biegnie, więc w czwóreczkę idziemy oddziałem.
O kurwa, tu ich jest pełno, gdzie ja jestem. Ale...
Daj ten, ja...
I mają garnizon.
Dobra.
Albo posterunek. Tu gdzie...
Uwaga, rzucam granat.
W tym domku. W tym domku mają, no.
Jeden dostał. Drugi.
Kolejny dostał.
Trzeci. Dobijasz.
Dostał.
Dobrze.
Andrusz, postaw jawę.
Andras możesz mu postawić. I daj mu jeszcze ten, naukę na zniszczenie garnizonu, jak będzie.
Ale tu nic nie ma, wiesz? Był chyba posterunek, jak go zniszczyli. Dobra.
O, reanimuję, dobra. Teraz ja do domku. Bartak. Dziękuję, panie medyku.
Powiem ci, że są zarąbiści ci ludzie. Chodzą tam, gdzie chcę. Tam, gdzie chodzimy.
Powiem ci tyle, że jestem w szoku, że w ogóle oprócz naszej trójki to robią zadania.
No, to ja właśnie mówię o tym.
Kurde.
Obstawiają,
Powiem ci chyba, można nagrać tą rozgrywkę.
czekają na mnie.
Jak dobrze pójdzie.
Tylko wyciąć to, jak uczyliśmy Andrusza leczyć.
Tam.
<laughs> O!
A ktoś sprawdzał?
Zasoby lecą.
Ktoś sprawdzał bunkier?
Nie wiem, ale są zasoby.
Chodź, ja bym proponował bunkier sprawdzić.
Dobra. Dobra. Czekamy na zasoby. Ustawcie się w tych miejscach sobie i... Możesz pójść. A, Andrusz dostał. Andrusz, stawiam ci tego.
Opika daj opika, bo będzie daleko.
Masz opika, to giń tam, bo nikt cię nie uratuje, Andrusz.
Ty masz tylko moc wskrzeszania.
No niestety.
Tutaj poszedł granat, więc uwaga. Plecy prawa. No, czyli tak faktycznie jak...
Dobra.
Dobra, zdobyte, miodzio.
Teraz się przesuwamy tutaj, panowie.
Czy jesteśmy? Dobra, Andrasz jest. Reszta składu też jest.
Bo zrobimy inaczej. Tu się przegrupujemy po prostu, o.
Linia Zygfryda tu. A nie lepiej tutaj na wzgórzu? Mniej więcej?
Potem tam trochę dalej jest, zobaczymy. Możemy tu... Bo widzę, że jeden chłopak...
No jak wejdziemy już na ich ten, to możesz opika nowego dać, bo będzie za daleko do biegania.
Tak.
Albo... Nie, już się przestraszyłem, że nasz chciał.
No, jeden gościu, Spider, widzę, że trochę się zagalopował, zapomniał, że stawiłem gdzie indziej top tego. Też poszedł tam, gdzie chciałem wcześniej.
Tak. No ale ogólnie, kurde, jestem w szoku, że tak ładnie.
No ale patrz, zrobiliśmy dużo, nie? Odbiliśmy ten garnizon jeden.
Mhm.
Postawiliśmy drugi garnizon, zdobyliśmy punkt teraz.
No ja ci powiem, jestem w szoku, że w ogóle oni się, randomy się słuchają, nie? Tutaj z Andraszem wiadomo mamy kontakt, ale kurde, że reszta się słucha.
No.
Chodź tu na to wzgórze, w lewo. Znaczy opika musisz dać na pewno. Bo będzie...
No, przy tym domku chcę postawić.
Aha, dobra, dobra, spoko.
Tak na widoku trochę będzie, ale... No. Spróbuję wezwać zaopatrzenie.
No, ten jeden faktycznie.
Dobra, zapomniałem, że jesteśmy na tym. Nie na czacie gry.
Nie, no jesteśmy na imprezie, nie na czacie gry.
No.
Znaczy powinno być, wiesz, tutaj w ten trójkąt przechodzisz albo na białe, czyli imprezowe, albo na ogólny. To by też dużo pomogło. O, halo, no. Tak to nie dupa jest. Słyszysz mnie?
Ja cię słyszę.
Dobra, dobra, bo weszłem na tą imprezę, czy na ten trójkąt i tak. Dobra, jaki pomysł, co robimy?
Dobra, to ja na przykład, ja się na chwilę przełączę.
Dobra. Poczekaj, ja bym poczekał, aż my zdobymy poczekaj, linię Zygfryda i idziemy na następny punkt. No. <laughs> Punkt nabija.
O, jest, dobra, super, idziemy. Dobra. Artur, jesteś?
Halo, halo.
Dobra, jesteś. Ty, Andrasz mnie tak, nie wiem, czy to widziałeś, dwa razy z łopaty wziął, bo odleczył mnie, ale trzeci raz już się nie udało, nie?
Tak. <laughs> Dobra, mamy zasoby zrzucone. Tam, gdzie zaznaczyłem zielonym.
No. A ci z oddziału coś mówili, czy nic?
Kto? Powiedziałem do nich good job boys i nic nie odpowiedzieli.
No i dobrze, ale dobrze, dobrą robotę robią, to mi się podoba.
Nie, naprawdę. Powiem ci, że jestem w szoku.
No.
Może teraz trochę, jak trochę czekaliśmy, to poszli sobie.
No ale tak czy siak, nie?
<coughs> Ale ogólnie jest zarąbiście.
Ja. Nawet pogoda jest fajna, bo nie jest za ciepło.
Tędy się da przejść?
No właśnie chcę sprawdzić.
A tam jest most. Nie, most jest tam, chodź tam.
Nie, tonę! Kurwa. Podskoczę? Dobra. Dobra, dobra.
Dobra. O kurwa.
Okopem? Ja okopem.
Nie wiem, gdzie postawić garnizonu, to tu postawię chyba, nie? Jest jakieś lepsze miejsce? Chyba nie.
Tu.
Jak myślisz tutaj? <coughs> Tylko nie wiem, czy...
Tu jest zrzut, tu jest garnizon. No czekaj, czekaj, podejdź tu. Pamiętaj, tu są zasoby na naszych plecach, nie? Ej, żeby za daleko nie był.
No właśnie o to mi chodzi. Nie, musi być tam.
Nie, nie, pod zasoby. Tu kładź pod zasoby, tutaj, o.
No to... Na tej trawce tutaj, on taka jest... To taka górka jest trochę ochroni.
Dobra. Stawiaj to. Dobra, garnizon jest. I wyżej na punkcie, za tą drogą postaw...
Aha.
O, tu jest oddziała. Dawaj na dziale opika postaw.
Gdzie?
Tutaj, tu gdzie ja jestem, jest na opika.
A mogliśmy tu postawić, kurde, widzisz?
Za daleko by było, według mnie. Też lepsze miejsce.